Halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kuba i ze mną dzisiaj jest Sebastian.
Siemka!
I czego mówię Gimper, bo gram dzisiaj w Gimper Simulator.
Bierzemy nowa gra i nie będziemy tego czytać.
Pana... Pana ojciec jest w ciężkim stanie. Już wiem, zostanę youtuberem.
Weźmiemy wyjście. Co tam chcesz, Kuba, zrobić?
Co ty chcesz, Sebastian? E,
Ja raz grałem w Gimper Simulator i okradłem Biedronkę i dostałem trzy tysiące kasy.
najpierw sobie popracujemy. E,
Nagraj jakiś filmik.
zaraz za chwilę to trzeba jeszcze. Mam jeszcze kanapeczki od mamusi <laughs> w lodówce. Hmm. Połówmy sobie rybki za ten czas. Nie wiem, co mam zrobić. Wszystko pozamykane, rybek mi się nie chce łowić, bo stracimy. Dobrze, to jednak pójdę. O, wyspaliśmy się. O, pierwsze co musimy też zrobić, to kupić jedzonko do domu. O, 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 o. Bazar, only weekend bazar. Nie ogarniam coś tam. Yy, to tak, kupmy sobie najpierw lejsy, bo one dają pożywienia dużo.
Lejsy.
Trzy kupiliśmy sobie paczki, starczą nam, mam nadzieję.
Nagraj jakiś filmik i będziemy...
I lecimy do pracy, tak.
Najpierw wejdź na YouTube, zmień sobie awatar.
A, i dlaczego nie nagrywamy bez kamerki? Ponieważ nam się nie chce i tyle.
Zmień tapetę!
Weźmiemy sobie Jasia.
Jak Gimper.
Jasia. Coś mamy.
Headshot.
Yy, mamy jeden, jedno wyświetlenie.
Cztery. Jeden sub, jeden film, cztery wyświetlenia.
Tak?
Mhm.
Zaraz zobaczę.
Zawsze na początku jest cztery wyświetlenia.
Ano. Zostaniemy raperem. Tak, chyba nie mogę nic zrobić. Mm, to tak. Jak już to zrobimy. Najemy się i lecimy do pracy. Nasze ziomeczki. I dzisiaj będzie dłuższy odcinek.
Tak z dwadzieścia pięć minut.
Tak. dwadzieścia dwadzieścia pięć to myślę, że są granice. A musimy się przespać. Nie, chwila, najpierw pójdę do sklepu coś kupię. Może, o, może bazar będzie otwarty.
Only weekend. A jest? Nie wiem.
O.
Napadli na sklep.
Po co? Później nie będziemy mieli sklepu i co będziemy, jak żarcie będziemy kupować? Musimy się...
Mm.
Tak. Sobie algorytm. Napadniemy na sklep i będziemy mieli dużo hajsu.
I będzie Biedronka miała e, uśmiech do, do dołu. Miałeś raz tak?
No.
Jak napadłeś na sklep, to Biedronka miała taki uśmiech do dołu.
Tak?
No.
Nie chcę mi się sprawdzać.
<laughs>
Pójdziemy jeszcze raz spać. Spałem się. Sobie zjem lejsiki. Jeśli słyszycie stukanie myszki, to sorry was bardzo za to. Nie chcę. Możemy prowadzić.
Czemu tu nie ma jednej gry?
Bo to pewnie był dom albo coś.
Kup Minecrafta! Prawie. Nie masz tyle kasy. Ogar ją za tysiąc siedemset.
Najdroższa drabina. O, już po co ja spałem, Jezu?
Nagrywaj! Bo chcesz przecież zostać youtuberem.
Ale chwila, muszę mieć podstawy, żeby zostać youtuberem. O kurde. Yy, tak. Prześpijmy się. Pójdźmy do sklepu i zostaniemy youtuberem. Może. Będziemy... Musimy na razie zarobić na czynsz, nawet będziemy musieli zapłacić, ale... Pójdę do pracy i będziemy filmik robić.
No. Yy, teraz co? A, miałem być youtuberem.
Yy, weź kup, ile masz? O, dwieście sześćdziesiąt, kup, kup Minecrafta, by weszło więcej wyświetleń i tego chyba.
Dobra, wstrzymajmy się z tym zasranym Minecraftem.
Subów. Przecież sami go nagrywamy. Co ty chcesz?
Ale chodzi mi o to, bo dostaliśmy od kuriera.
O! A no.
Ło, dwa wyświetlenia, aż tak słabo.
Tylko...
Aż tak słabo jest nam.
A widziałam u Gimpera w Minecrafcie się stawia takie te, widziałeś? Oglądałeś też to?
Yy, co?
Dirt się tak stawia.
No tak, tak, wiem o tym, o tym tam też.
No.
Yy, idziemy spać. Idziemy kupić, o, może będzie bazar. Znowu zamknięty bazar. Yy, Biedronka.
Na koniec odcinka napadniemy na sklep.
Specjal na szesnaście widzów.
<laughs>
O, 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 o. Będzie czas.
Idź spać. Nie ma żarcia.
Hmm. Nie ma żarcia, ja się boję czasu.
No łów się, kurde.
To mnie wkurza, że tak wolno, ale z... O, jak za chwilę będziemy mieli. Jak nam głodzik spadnie do zera, to...
Nie będzie fajnie.
To o, właśnie już nam spadł. O, dobra. Lecimy na chatę. O, akurat mi troszkę się zmęczyliśmy. To jest...
Nagraj coś.
Yy, sorry za pauzę, chcieliśmy po prostu bardziej ogarnąć tę grę. Już troszkę zarobiliśmy sobie. Znaczy płaciliśmy czynsz za mieszkanie, więcej popracowaliśmy tak dalej. Musimy się najeść. Odcinek jednak będzie trwał krócej i z tego, że trochę dłużej sobie pograliśmy taką. No nie, no świetnie, kurde. No ale, dajesz. Muszę pracować po dwa razy jak ten gimpel. Odcinek będzie trwał około dwunastu trzynastu minut, tak jak zwykle, no. E, szybko, szybko lecimy, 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 lecimy do Biedrony. Szybko kupimy sobie jedzonko, żarcie. Mówię. Dziwnie. Tyle nam starszy może. No tylko jedno. Ech. A, o, otwarte? O, zamknięte. Chyba był wieczór. A, no nie widzę.
To weź kup sobie maliny. Tanie są. I banany też.
Ale one niedużo dają jedzonka też.
No wiem, ale tanie chociaż trochę jest.
Tylko pięć złotych.
No co, ale coś tam jest.
No, dobra. Yy, my już się najedliśmy, napiliśmy i kupiliśmy. Dla mnie w tej grze jeszcze powinno być picie. Ale to już trochę by było bardziej tak. Wiem, że jest już picie, ale chodzi mi o pasek z piciem.
Mm.
Yy, tak. Teraz, teraz, teraz. Nie będziemy mówić, tylko prześpimy. Dni nam szybko mijają.
Teraz tak coś, bo czy ty nie nagrywasz?
Nie liczę na wielki powrót, powiem szczerze. Duma tak naprawdę.
Dzień subów.
O, sześć wyświetleń już, w końcu.
No, już więcej. Coraz więcej.
Cztery, kurde. Dobra, wejdź to. Yy, wyłączmy, bo będziemy maniakami komputerowymi. O, Facebook. Prawie trzech członków.
O, weź, ile masz hajsu?
Już dwadzieścia słów wam, że remix.
Też dwie. Dwadzieścia.
Remix. Re.
No.
Zrobiliśmy ten remix? O, dziesięć członków, no.
Chyba tak.
E, teraz możemy nagrać spokojnie. Wolfenstein. Wolfensteina. Będziemy cisnąć Wolfensteina. Zaraz będziemy mieli więcej słów.
Mamy trzydzieści dwa suby!
No w końcu ten remix, może ktoś nas będzie oglądał. Dobra, wszystko wszystkim, ale idziemy do pracy. I za chwilę kończymy odcineczek.
I musimy na końcu okraść Biedronkę!
Okraść Biedronkę, bo przecież się na to umówiliśmy. Czekaj, szybko muszę ten, łowić ryby, bo mam zero hapsa i tak dalej. Um, musimy napaść na Biedronkę. Znaczy nie musimy, no, tak. Co jest trochę głupie z naszej strony, że napadamy na Biedronkę, ponieważ nie będziemy mieli co jeść. Albo w sumie przełóżmy sobie ten napad na drugi odcinek. Jak będziemy mieli trochę więcej hajsu.
No właśnie.
Bo tak to nie ma nic napadu. Odcineczek nam się trochę przedłużył, to nic. Jeszcze nagrałam sobie z dwie minutki. Pójdziemy do pracy za ten czas. Yy, tak. Za chwilę zrobimy jeszcze jeden remix z jachem. Ale najpierw musimy sobie kupić jedzonko. Biedronka. I tyle nam starczy jedzonka.
I weź zrób jeszcze jeden remix, będziemy mieli pięćdziesiąt subów.
I jak zrobimy jeszcze... Nie, teraz...
Teraz zróbmy grę. osiemnaście członków już.
pięćdziesiąt siedem subów. Jest git. Dobijemy do sześćdziesięciu.
I kończymy.
O, już sześćdziesiąt. Jeden.
Wolfensteina jeszcze. Uuu, osiemnaście.
Trzy.
Dobra, na dzisiaj kończymy. My się z wami żegnamy. Hej!
Cześć.